No cześć, witajcie kochani. Pewnie większość z Was ma tak samo jak ja, że w gorące, upalne dni nie lubię jeść gorących posiłków. Dzisiaj razem przygotujemy chłodnik z awokado i z miętą. Jest on pyszny, orzeźwiający, zdrowy i idealny na te upalne właśnie dni, które teraz właśnie mamy. I pamiętajcie, subskrybujcie proszę mój kanał, jeżeli Wam się podobają moje przepisy, wtedy żaden mój kulinarny pomysł Wam nie umknie. Gotowi? Zaczynamy! Przygotowałam sobie dwa dojrzałe awokado, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka kokosowego, sto trzydzieści mililitrów zimnego bulionu warzywnego, sto osiemdziesiąt gramów kwaśnej śmietany osiemnastki, sto pięćdziesiąt gramów papryki czerwonej drobno pokrojonej, jeden posiekany ząbek czosnku, dziesięć listków świeżej mięty, sok z jednej limonki, łyżka oliwy z oliwek i chłodnik będę przyprawiać solą i pieprzem. I najpierw, słuchajcie, przekroję sobie awokado na pół. Jest super dojrzałe. Wyjmę pestkę. I teraz łyżeczką wybiorę sobie miąższ i wkładam do takiego wyższego pojemniczka, w który będę całość blendować. I z drugim awokado robię tak samo. Super fajnie dojrzałe awokado. Ok, mamy to. I teraz dodam mleczko kokosowe, bulion warzywny, śmietanę, sok z limonki, oliwę, liście mięty i czosnek. Całość doprawię solą i pieprzem. I później będę próbować, jeżeli trzeba będzie, to jeszcze doprawię. I teraz pojemniczek przykrywam i będę blendować. I mamy to. Teraz chłodnik sobie spróbuję. Tak, ja potrzebuję jeszcze doprawić solą i pieprzem, ale powiem Wam, że jest pyszny. Ok, teraz wrzucę paprykę. Ok, wymieszam.
Ok. Teraz jeszcze raz spróbuję. Mmm, pycha. I teraz przykrywam chłodnik pokrywką i wkładam na minimum godzinę do lodówki. Nasz chłodnik z awokado i mięty jest już gotowy. Koniecznie wypróbujcie ten przepis w domu i podzielcie się wrażeniami w komentarzach. Napiszcie, czy Wam ten chłodnik wyszedł i czy Wam smakuje. Jeśli Wam się podobał mój film, oczywiście łapki w górę. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia w następnym filmie.
Jedz zdrowo, żyj zdrowo. Kasia w kuchni czaruje, keto potrawy gotuje zdrowo, smacznie, szybko, pysznie jem i chudnę. Ach, jak miło, ślicznie, keto za to jej styl życia, zdrowie na talerzu serwuje, jedz zdrowo, żyj zdrowo.